Mati, tak sobie myślałem, że jak położysz spać młodego trochę wcześniej, to może spędzimy sobie trochę czasu sami, co? Odliczanie do nowego roku. Tata, co ty robisz? Sylwester, misiu! <laughs> Haha! Siadaj, bo już mamy odliczanie do nowego roku. To już tak szybko? No tak, dalej. 10, 9, 8. Przepraszam, a co ty tutaj robisz? Szczęśliwego nowego roku! Świętujemy! I misiu idzie zaraz do spania. Ale jak? Przecież dopiero dzisiaj 30. A po drugie to nawet 17 nie ma. Nowy rok! Wytrzymałem! <laughs> Ha, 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 ha! Brawo! A teraz hop hop do spanka, bo już późno. Jak dzisiaj wytrzymałem, to teraz codziennie będę siedział do północy. Brawo, świetne metody wychowawcze. Ale nadal spędzimy trochę czasu sami. Nie, głowa mnie boli. Ale szczęśliwego nowego, nie?